Hej, cześć, witajcie, ja jestem Da Mian i witam was w tym wigilijnym dniu na moim kanale. Generalnie ten film powstał właśnie po to, żebym mógł życzyć Tobie, tak, dokładnie Tobie, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Życzę Ci również tego, co najważniejsze, czyli zdrowia, szczęścia, pomyślności, wytrwałości i spełnienia marzeń. Jak wiecie, święta to nie tylko życzenia, ale i również prezenty. A co jest najlepsze w prezentach? Oczywiście ich dawanie. No i słuchajcie, mam dla Was dzisiaj dwa takie prezenciki. No i pierwszy rzeczowy jest on w takim jakby worku Mikołaja, ale myślę, że raczej wszyscy wiecie już, co to jest. To jest oczywiście fotel gamingowy Diablo X Gamer, którego niedawno, kurczę, rozpakowywałem i składałem na streamie. Także słuchajcie, to jest właśnie pierwszy prezent, jaki przygotowałem dla Was na te święta. No i konkurs o to krzesło gamingowe będzie na moim fanpage'u. Link jest oczywiście w opisie, tutaj macie gdzieś na ekranie teraz, jak będzie wyglądać grafika, żebyście na pewno się nie pomylili. Serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału, bo myślę, że naprawdę warto. Krzesło jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wygodne. Myślę, że link do fanpage'a podrzucę Wam również w komentarzu, także tam też możecie zajrzeć. No więc teraz przejdźmy do drugiego prezentu, jaki dla Was przygotowałem. No i słuchajcie, jest to coś, co na pewno Wam się spodoba, bo wiem, że to bardzo lubicie. No jest to oczywiście skórka do C S A, ale nie byle jaka, bo to jest nóż Falchion Gradient. Dokładnie tak, tutaj pewnie gdzieś obok mnie, czy, czy po tej stronie widzicie go, jak on naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie wygląda. No i słuchajcie, żeby go zgarnąć, wystarczy, że polubicie film i jesteście widzami mojego kanału, czyli subskrybujecie kanał, klikniecie w dzwoneczek, dokładnie w ten dzwoneczek, to jest taki obok przycisku subskrybuj, no i napiszecie w komentarzu najpierw swój trailing, potem taki plusik, jak zawsze, no i możecie coś napisać, kurczę, o świętach, myślę, żeby było naprawdę fajnie, jakbyście napisali nawet wesołych świąt, bo może ktoś potem to przeczyta i o, tak, tak nagle mu się miło zrobi. Mam nadzieję, że wszystko, co wam życzyłem, się spełni. A teraz do zobaczenia w kolejnych materiałach. Siema!